A kto to tak?
Scherzo i dwa polonezy Jana Leckiego. Państwo zamiast polonezu, zamiast scherza zagrają romanse. Dobrze?
Za chwilę usłyszą Państwo walc Es-dur, opus osiemnaście i wspomniane trzy polonezy, dwa polonezy młodzieńcze i Andante Spianato i Wielki Polonez Es-dur, opus dwudziesty drugi. Polonezy to, można powiedzieć, gatunek przez Chopina uprawiany na pewno przez całe życie, ale też najbardziej związany z jego narodowym nurtem twórczości. Te dwa polonezy B-dur i G-moll to utwory, które część Państwa być może grała, e, ucząc się gry na fortepianie. Zostały zapisane ręką taty Chopina, Mikołaja, bo to utwory siedmiolatka, być może ten drugi ośmiolatka, wydane tu w Warszawie, bardzo dobrze przyjęte i zrecenzowane. No, Andante Spianato i Wielki Polonez Es-dur, opus dwudziesty drugi to utwór koncertowy w stylu brillant, polonez wykonywany z orkiestrą i rodzaj introdukcji Andante Spianato. Przypominam, że nasze spotkania z muzyką Fryderyka Chopina są możliwe także dzięki naszym partnerom. To w tym roku Kawai, totalizator sportowy, właściciel marki Lotto, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Miasta Stołecznego Warszawy oraz Sheraton Grand Warsaw. Przed Państwem Joanna Ławrynowicz.